Z Florydy. Słuchajcie, temat dzisiejszego live jest... Pamiętasz?
Pamiętasz, jak to się zaczęło?
<laughs> Jak to się zaczęło? I słuchajcie, nie jestem sama, ponieważ dzisiaj jestem w gościach u mojej koleżanki Agnieszki.
Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie, Agnieszka Sadecki.
No i temat dzisiejszego live tak naprawdę jest o tym, jak to się wszystko zaczęło. I chciałabym może zadać pytanie Agnieszce, ponieważ któregoś dnia, dawno, kilka lat temu, tak?
5.
Tak, już pięć. 5 lat temu cała przygoda nasza i w ogóle poznałyśmy się przez internet, to się wszystko zaczęło. I co tak naprawdę daje i Agnieszce, i mi, co w ogóle daje nam to, że się znamy i co mamy jeszcze poza tym, że się znamy. I tak troszkę tak trochę tajemniczo mówię, bo chciałabym, żeby Aga odpowiedziała mi.
Namieszałaś, Marta.
Powiedz, jak to było.
No to opowiem Wam naszą tajemnicę. Nie tajemnicę, ale takie przesympatyczne spotkanie. Oczywiście zaczęło się to online. Marta odważyła się, po prostu odważyła się zadać mi to pytanie, czy byłabym zainteresowana planem B, sposobem na dodatkowy dochód.
Mhm.
Ja oczywiście nie wiedząc zupełnie, o co jej chodzi, a ponieważ akurat w tamtym czasie prowadziłam salon kosmetyczny i naprawdę nie miałam czasu, ale miałam również już w głowie myśl, że chcę się przeprowadzić, więc przeczytałam i mówię, ale o co chodzi? Więc Marta pokrótko mi wytłumaczyła, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Zaprosiła mnie do naszych grup i zostawiła na 2 dni.
Mhm. I co?
<laughs> Ja w tym czasie obiecałam, że oczywiście zajrzę, poczytam, przejrzę, o co tak naprawdę chodzi. No ale jak to bywa w takiej pracy i we własnym biznesie, nie znalazłam na to czasu. Pracowałam po całych dniach, 12 godzin dziennie, więc przychodząc wieczorem nie chciało mi się. Szczerze, nie chciało mi się.
Ale co nie chciało ci się?
Nie chciało mi się czytać, zaglądać, przeglądać.
O, czyli to, co cię poprosiłam, żebyś przeglądnęła, zaglądnęła, nie miałaś czasu, byłaś zmęczona i jakoś nie przeglądnęłaś tych informacji.
Tak, dokładnie. Nie miałam czasu. Dokładnie tak. Ale oczywiście za 2 dni Marta ponownie zapytała mnie: Aga, czy miałaś czas zajrzeć, dowiedzieć się, poczytać?
I co dalej?
Szczerze powiedziałam, że nie, więc krótko opowiedz mi, o co w tym wszystkim chodzi. I wtedy Marta opowiedziała mi po prostu przy rozmowie, rozmawiałyśmy.
Rozmawiałyśmy? Wiecie, ja tak się dopytuję, bo ja już tego nie pamiętam.
Nie pamięta, a ja kiedyś do tego wróciłam, do naszych pierwszych rozmów wróciłam i jakie były tego początki.
Aha.
I właśnie zobaczyłam, rozmawiałyśmy i ty mi wtedy wytłumaczyłaś, o co chodzi. Ja mówię, wiesz co, dobra, lecę w to, co mam zrobić.
Ja tak, podjęłam decyzję po rozmowie, dlatego że ja jestem, zawsze to powtarzam przy każdym tak naprawdę takim spotkaniu i live'ie, jak zostałam nauczona przez mojego tatę, że to, co staje na twojej drodze, warto spróbować, bo to nie jest tak obojętne, że Marta się pojawiła, zadała to pytanie, zawsze jest to po coś.
Podjęłaś decyzję po rozmowie.
I ja zawsze wychodzę z tego założenia, że wyjdzie, nie wyjdzie, potargować warto i zobaczyć, o co w tym wszystkim chodzi. Podjęłam decyzję, Marta wysłała link, podjęłam decyzję o współpracy.
A jaką decyzję podjęłaś?
Tak naprawdę nie o współpracy, tak naprawdę nie lubię tego słowa, ale wejścia do firmy Forever. Bo nie wiedziałam, co to znaczy współpraca, nie wiedziałam, o co chodzi, nie wiedziałam, czy mam coś sprzedawać, ale myślę sobie, warto spróbować. Więc spróbowałam, Marta wysłała mi link, zakupiłam pakiet startowy i pamiętam ten moment, kiedy Marta dostała e-mail potwierdzający o tym, że ja zakupiłam pakiet startowy i zadzwoniłaś do mnie, to jednak biznes. <laughs> Obie byłyśmy w szoku. Ja nie wiem, co ona do mnie mówi, a Marta mówi, że to biznes. Więc powiedziałam tak, pewnie biznes.
Biznes.
<laughs> Bo powiem wam, że ja nie znałam produktów. Nasza firma i rozpoczęcie naszego biznesu jest równoznaczne z tym, że my zaczynamy próbować nasze produkty, stosujemy je i tak się to zaczyna. Niektórzy wchodzą, próbują produkty i dopiero później decydują o biznesie.
Mhm.
Ja, nie znając nic, po prostu podjęłam decyzję i nie żałuję do dnia dzisiejszego.
Ale fajna historia.
Super, ja ją też uwielbiam, bo uważam i <laughs> wszystkim radzę, spontaniczność i intuicja jest najważniejsza w naszym życiu. Nie ma nic lepszego.
Ale pięknie.
Nie ma nic lepszego.
Pięknie. Dlaczego tak uważasz, że to była, że rozpoczęcie swojego własnego biznesu z domu, bo tak naprawdę to jest biznes domowy, gdzie uczymy wiele ludzi, chętnych ludzi tak naprawdę, uczymy, jak mogą mieć dodatkowy dochód pracując z domu, albo też stały dochód pracując z domu. Dlaczego ten biznes domowy, który rozpoczęłaś, tak bardzo lubisz?
To jest zupełnie coś innego niż taki, ja akurat mam możliwość porównania tego, absolutnie tak, bo powiem Wam, po pierwsze, nigdy, przenigdy nie zostajemy tu same w biznesie online.
No właśnie. Tak, ty możesz porównać.
Nigdy. Zobaczcie, mam taką niesamowitą liderkę koło siebie. Ja mam akurat to szczęście, że mieszkamy nie tak, chociaż nie daleko, ale mamy tą możliwość się widzieć i słyszeć.
2 godziny od siebie. Tak.
To nie tylko o to chodzi, bo nawet jeśli mieszkamy, nasze grupy są po całym świecie i w Polsce, czy w Anglii, czy gdziekolwiek indziej, możliwość mamy w tej chwili internetową i porozmawiać, i zobaczyć się.
Mhm. Tak.
Ale właśnie to jest to, że tutaj nikt nie zostaje sam. Tak naprawdę, czy mam jakiś problem, czy ktoś ma jakiś problem, jesteśmy w stanie coś poradzić, doradzić, pogadać, dodać otuchy, wesprzeć, wszystko razem.
Natomiast
Ale tak do brzegu, no.
w biznesie stacjonarnym zostajesz z problemem sama. Jako właściciel tego biznesu <clears throat> zostajesz z nim na 24 godziny sama. Masz pracowników, masz opłaty, masz wszystko inne. Są różne, różne takie sytuacje, w których radzisz sobie po prostu sama.
Czyli doceniasz to, że tutaj masz, budujesz biznes dla siebie, ale tak naprawdę budujesz zespół osób, budujesz swój własny team osób, <clears throat> klientów, którzy kochają produkty, którzy używają, budujesz team osób, którzy mówią: hej Aga, ja też chcę tak pracować jak ty, no nie, podoba mi się to, albo ci mówią: Aga, świetne te produkty, no to powiedz mi więcej, jak wygląda praca, współpraca z wami, no nie.
Dokładnie.
Budujesz tutaj ten team, czyli budujesz dla siebie, ale z zespołem.
Tak, tak.
Pomagając innym, pomagasz sobie.
Nikt tu nie jest wyżej, niżej, mamy te same problemy, zmagamy się z różnymi sytuacjami, dlatego tutaj wszystko rozwiązujemy wspólnie, razem.
No ale dobra, hola hola.
O!
<laughs> Nikt tu nie jest wyżej, niżej. No ale to nie piramida?
Absolutnie nie. Tu nie chodzi o to, że wiadomo, osoby, które weszły wcześniej, czy my jesteśmy na innej pozycji. Tu chodzi o tą taką więź. Marta jako liderka numer 1 w Stanach Zjednoczonych. Czy ja przy niej się czuję jak taka gorsza osoba? Jak ja jestem tylko zwykłym menadżerem?
Niżej, nie?
<laughs>
To ja tutaj się wtrącę. To jest najlepsze, że no dobrze, jestem numerem jeden lider, aż mi ciężko to wymówić, ale naprawdę tak jest.
No, tak jest.
Jestem numerem jeden, <laughs> liderem jeden.
<laughs>
Whatever.
Tak, ale jest numer 1. Ja powiem za ciebie.
Jestem tym numerem jeden.
W Stanach Zjednoczonych, Ameryki Północnej i siedzi koło zwykłej menadżerki. No ale zobacz, widzisz to?
Przestań, proszę cię.
Widzisz, że tutaj nie czujemy tego.
Tu nie ma czegoś takiego. Ja nawet nie umiem wypowiedzieć tego numerem jeden, <laughs> liderem.
Widzicie? I tu jest ta normalność, tu jest takie zwykłe kobiety, które mogą się pośmiać, powygłupiać, pogadać zupełnie na różne tematy.
I ja tutaj jeszcze chciałabym dodać i wtrącić, ponieważ no można by było podnosić tutaj nos do góry i chodzić zadarta i myśleć o sobie, że pozjadałam wszystkie rozumy. Ale tak naprawdę biznes, o którym my mówimy, to się nazywa networkmarketing, to jest inny sposób, inny styl biznesu, ponieważ Ja marzę o tym, mimo że ja jestem numerem 1 w Stanach, ale ja marzę o tym i ja wprowadziłam Agę, ale ja marzę o tym, żeby Aga była numerem 1 i to nie tylko, że to.
Mhm.
Ja marzę o tym, żeby inne osoby były też numerem 1 i ja marzę o tym, żeby one wybudowały większy biznes niż mój. A jest to możliwe. I tu jest to super tak pokazane i przedstawione, że to nie jest żadna piramida. I jeżeli myślicie, że to piramida, no to to wam powinno tutaj otworzyć oczy, że o wow, to myślałam, pewnie myślicie, o myślałam, że to jest inaczej, no nie, że tylko góra zarabia i dół pracuje.
Mhm.
Nie, bo ten, znaczy każdy tu pracuje i góra pracuje i dół pracuje.
Tak, powiem Wam, że dzisiaj sprawdzałam wyniki Marty. <laughs> Nie, dokładnie.
<laughs> No nie? Ja muszę też pracować.
Musi.
To nie jest tak, że ja tutaj siedzę sobie i tylko przeglądam internet. Nie, nie.
Mhm.
Ja pracuję tak samo jak i Aga i jak i każda jedna osoba, która rozpoczyna z nami współpracę. Ale chodzi o to, tutaj chcę Wam powiedzieć, że moją pracą jest znaleźć osoby lepsze niż ja. I moją pracą jest pomóc osobom, które kiedyś może zainspirowałam, które podjęły decyzje, tak jak Aga i jak wiele innych osób, żeby one wybudowały większe biznesy niż mój osobisty. Jest to możliwe, bo mamy już na naszym przykładzie w grupie wiele takich sytuacji, gdzie osoba, która jest niżej tak jakby w planie marketingowym, przeszła zarobkami dużo, dużo więcej i planem marketingowym tak samo przeszła. Czyli tak jakby przeszła tą piramidę od dołu do góry.
Dokładnie tak.
I to jest właśnie to łatwe porównanie, dlaczego właśnie to nie jest ta piramida. No dobra, ale wracając do Ciebie, Aga, podjęłaś decyzję i ta decyzja była tak naprawdę spowodowana tym, że ja miałam na tyle jaj, żeby wyjść z pytaniem do osoby obcej, bo Agnieszki nie znałam.
Tak.
To jest to, że my czasami nie wiemy, kto jest, kogo tam spotkamy na internecie, kto nam się spodoba, bo często to są takie, to jest takie właśnie, jak Aga mówiła, na spontanie idziesz, no nie? Patrzę na profil i patrzę, o fajna, fajna dziewczyna, no nie? Przeglądnęłam ten profil trochę, byłaby super, wychodzę do niej z propozycją. I tak samo było Agnieszki. Ale nie znałam jej, nie rozmawiałam z nią nigdy wcześniej. Nawet nie wiedziałam prawdopodobnie, że jesteś właścicielką salonu kosmetycznego.
Nie wiedziałaś nawet, gdzie mieszkam.
Dokładnie.
Nic, pamiętam tą rozmowę.
Więc
<laughs>
<laughs> Więc tu tak idziesz na spontanie z tym i jeżeli masz na tyle guts, no jeżeli masz jaja, to po prostu nie boisz się wyjść z tą ofertą do innych osób, bo tam są osoby, które czekają na tą propozycję. I śmieszne jest to, że nie wiemy, kto czeka, a kto nie czeka, ale jak nie wyjdę z propozycją, to się nie dowiem, bo ja też zauważyłam, nie wiem jak ty, Aga, ale ja zauważyłam, że ludzie się wstydzą.
Nie dowiesz.
Nawet jak ja na przykład mówię otwarcie o biznesie na profilu i ty mówisz, no nie, to ludzie się wstydzą wyjść z pytaniem, na przykład tak bezpośrednio.
Mhm.
Hej Marta, na czym ta praca polega? Ale jak ja wyjdę, zauważyłam, no nie, z tym pytaniem takim bezpośrednio, prywatnym, to ludzie są chętni.
Tak. I to jest, tak, absolutnie tak.
No, ty też to widzisz?
I wiecie co, właśnie to jest jeszcze, dokończę poprzednią właśnie naszą myśl. I to jest piękne w tej pracy. I ja uważam, że ludzie nie powinni się siebie ani wstydzić, ani bać. Najgorsze, co mogę usłyszeć, to co? Nie, dziękuję.
No, nie, dziękuję.
Nic więcej.
Albo ktoś nie odpowie.
Więc wiecie, czasami jak rozmawiam, bo wiadomo, że rozmawiamy z wieloma kobietami w ciągu każdego dnia i nieraz mi mówią, wiesz co, Aga, może bym chciała, ale nie wiem, czy się do tego nadaje.
Mhm.
Ale ta rozmowa zaczyna tak fajnie przebiegać, poznajemy tyle niesamowitych osób, tyle niesamowitych kobiet, z mnóstwem takich inspiracji, z mnóstwem pomysłów. To jest niesamowite. Ja uwielbiam odzywać się do obcych osób. Uwielbiam poznawać kobiety.
Poznawać.
To jest niesamowite, ile się można nauczyć jedna od drugiej.
Mhm.
Wiecie, czasami mi osoby piszą, o, tak fajnie napisałaś wpisy na swoim profilu. Ja inspiruję się kobietami, o tym, o czym rozmawiamy. O tym naprawdę, bo mają takie niesamowite też i nieraz problemy.
O, fajnie.
Pięknie o tym pisać, pięknie o tym mówić i taka każda rozmowa naprawdę dużo daje. Dla mnie niesamowite.
I daje inspirację, żeby czymś się podzielić też na profilu.
Tak, niesamowite. Dla mnie to najbardziej właśnie wciąga to, że ja uwielbiam rozmawiać z obcymi. Uwielbiam.
No dobrze, ale powiedz mi jeszcze, wracając do tego, że no kto by to pomyślał, jaki był tytuł live'a? Pamiętasz?
Jak to się chyba zaczęło?
<laughs> Jak to się zaczęło?
<laughs> Jakie były początki?
To już wiecie, jak to się zaczęło, a jak to jest po 5 latach?
Niesamowicie, dalej niesamowicie. Słuchajcie, w trakcie tych 5 lat troszkę zwariowanie, z górki i pod górkę, bo wiadomo, że tak jak każdy biznes, bo to nie jest też tak, że wchodzimy, wow, sielanka, robimy swoje, jesteśmy na szczycie jak Marta.
Jak to wygląda? No.
Nie. I otwarcie o tym zawsze mówię, że pracujemy. My tu pracujemy tak samo jak gdzie indziej, tak samo jak ja pracowałam na moje klientki lata, tak samo pracuję tutaj. Każdego dnia trzeba włożyć coś od siebie, dużo serca, dużo miłości, dużo wsparcia.
Ale tu jest też coś innego. Tu są przyjaźnie, tu jest niesamowita jedność. My się spotykamy, my jeździmy na różne wyjazdy.
Mhm.
Między innymi Marta w tej chwili była w Paryżu i to też są piękne i już wspomnienia i piękne wyjazdy, które są oczywiście sponsorowane przez firmę, ale nawet takie rozmowy między nami telefoniczne, mnie to przez 5 lat, ja ostatnio napisałam nawet wpis na naszej grupie, że tyle miłości, tyle przyjaźni, tyle wszystkiego, co ja zyskałam tutaj przez ten czas, to jest w ogóle nie ma czegoś takiego.
Tak. To tylko twoje, nie?
Tak, nie ma czegoś takiego.
Nikt ci tego już nie zabierze.
Jest druga rzecz, że przecież między nami jest różnica wieku i to dosyć spora różnica wieku.
Zaraz powiedzą, że ja starsza, przestań.
<laughs> Nie, no przestań już, nie opowiadaj, ale <laughs> nie, nie, chciałabyś pokazać tu światu moje zmarszczki.
<laughs> Ściągnę okulary. <laughs>
Nie. Jest duża różnica wieku, ale nikt tego tak naprawdę nie odczuwa, prawda?
No. Nie widać. Jak patrzę na nas, to nie widać.
Nie, napiszcie nam tam, czy widać. Czy my jak siostry bliźniaczki.
<laughs> Powiedzą, no Marta widać, że starsza.
Także tak, to jest właśnie to, że my naprawdę się tutaj przyjaźnimy, oprócz tego, że pracujemy. Nie jest też tak, słuchajcie, czasami rano o 8 rano Marta do mnie dzwoni i mi opierdziela. I jest też tak, no wiadomo, że tak, weź się do roboty, już nie przestań spać, nie tutaj nie leż tyle.
Nie. Jeszcze śpisz?
Tak, a ty już powinnaś tyle zrobić.
Albo mówię, nie marudź! <laughs> Nie marudź, robimy.
Tak. Z tym marudzeniem też jest tak, bo są takie dni, że nam się nie chce. Ale wiecie co? Fajne. Takie dni też są potrzebne i najważniejsze jest to, że co? My możemy. Możemy powiedzieć, dzisiaj mi się nie chce.
Tak.
To jest piękne. A ja musiałam wstać rano, iść do salonu i nie mogłam powiedzieć jednej pani, drugiej pani, mnie się dzisiaj nie chce.
Mi się nie chce. Straciłabyś moment klientki.
Dokładnie. Dlatego nie zastanawiajcie się. Naprawdę, my na was tu czekamy. To jest fajna praca.
No.
Przecież to nie ma lepszej na całym świecie.
Ja też uważam, że nie ma.
Zdradzę moją tajemnicę?
No, jesteś gotowa?
<laughs> Zobaczcie, jak fajnie. 5 lat mojej ciężkiej pracy i nareszcie mogę. Nareszcie mogę wyjechać, nie patrząc w kalendarz, za ile mogę wrócić. Lecę do Polski jutro, słuchajcie, na prawie pół roku i cieszę się tym, stresuję się trochę, coś nowego, ale mogę. Po prostu mogę zamknąć drzwi, wziąć telefon. Internet będzie w Polsce. No, na końcu świata nie będę.
No wiadomo. Mhm.
Ale i to jest najważniejsze, że nadal będę pracowała, ale mogę pracować wszędzie. Nie ma nic lepszego.
Ale będziesz szukała pracy w Polsce?
Absolutnie. No pracę mam. Na co mam szukać?
Ale za kasą, <laughs> albo coś w sklepie spożywczym, no coś. Jak będziesz żyć?
Nie. Nie. Forever jest moją pracą. Pracą, przyjemnością, sposobem na życie, codziennością. Wciągnęło mnie całą i bez reszty i tego się trzymam.
Nie.
Super, a dla mnie to jest takie niesamowite uczucie, wiecie, bo to jest takie potwierdzenie, że Marta, bierz dzisiaj za komputer i powiedz obcej osobie o takim biznesie.
Tak.
Powiedz, bo tam jest kolejna Agnieszka, która czeka, która też chce powiedzieć, dzisiaj mogę. Ale jeżeli ja się nie odważę, to Agnieszka raczej się do mnie nie odezwie sama.
Nie. Nawet bym nie znalazła, bo ja po prostu nie miałam czasu nawet szukać. A już jak do mnie napisałaś, to jest, bingo.
To jest inaczej, dokładnie. Także dla wszystkich osób, które pracują już w takim networku, to chcemy Wam powiedzieć, nie bójcie się, nie bójcie się, bo mamy tutaj przykład na nas samych, że to warto, ale też dla osób, które się przyglądają, kiedy ktoś Ci proponuje taką możliwość, czy to będzie współpraca z naszą firmą, czy to będzie inna współpraca, koniecznie zaglądnij, koniecznie daj sobie szansę, ponieważ nie ma przypadków. I zobacz, 5 lat mija i jesteś osobą wolną, która zabiera swój własny biznes do Polski, gdzie nie musisz szukać i martwić się, żeby przeżyć, tylko masz ten biznes, to jest jeszcze nic. Będziesz mogła rozwijać go dalej tam, dalej.
Dokładnie. Zapraszam wszystkich w Polsce.
Super, co jest super? Będziesz mogła przedstawić wszystkim w Polsce, o jaki fajny biznes oferujesz, bo ten biznes budujemy tak naprawdę w każdym kraju na świecie i jest dostępny dla każdego. Tylko, co jest wymagane, żeby tu zacząć pracować?
Decyzja.
Dokładnie. I chęci pracy.
Dokładnie.
Bo bez chęci się nie da rady. Nie wzbogacisz się tutaj, nie wkładając nic.
Nikt tu nic nie zrobi bez chęci, bez tej decyzji.
Tak. Tak.
Najważniejsza jest decyzja. Słuchajcie, jak podejmiecie decyzję, my postaramy się Wam ułożyć plan działania i wspólnie razem lecimy.
Tak. Super. To co, żegnamy się?
Żegnamy się. Do następnego zobaczenia.
Żegnamy się z Wami. My się pewnie zobaczymy już w Polsce.
Tak.
Kolejnym razem. Nie tak, nie, za niedługo.
Za niedługo.
<laughs> Za niedługo. Dziewczyny już piszą tam, Aga widzę, pisze, czekamy. Tutaj mówią dziewczyny, powodzenia Agnieszka.
<laughs> Dziękuję Wam wszystkim.
Ja też życzę Tobie powodzenia i cieszę się, że
Pięknie, pięknie. Dziękuję.
dzięki temu, że jest taka możliwość zbudowania swojego własnego biznesu z domu, z internetu, jesteś w stanie pojechać do rodziny, spędzić z nią czas i nadal kreować i pomagać wielu innym ludziom, bo tak naprawdę ten biznes to pomoc innym osobom w zdrowiu, jak i również dbanie o to, żeby ten portfel był pełny, nie pusty.
Pewnie.
<laughs> To co, papa.
Pa, pa.